Hej, dzisiaj dla Was prezentacja myjki ciśnieniowej czeskiej produkcji. Jest ona z Allegro, kosztowała około 220 zł. Jest to taka <laughs> oryginalna podróba Kärchera. Przyszła ona w przedsprzedaży dosyć szybko, tak czy inaczej, około 2 tygodni czekaliśmy. Fajnie, bo właśnie niska cena. No i zobaczcie już, tak, moje nóżki piękne, bo zaczynam myć kostkę. Nie wiedziałam, że ona jest aż tak bardzo no wydajna i tak mega fajnie będzie czyściła.
Jaka moc, jaka cena?
200 czy 220 zł. Moc tu jest od 220 do 240.
O pierona.
Mamo,
Mama powiedziała o pierona, teściowa. To chyba dobrze.
<laughs> 200 barów. Nie wiem, chyba to jest to. Fajna jest do czyszczenia. Zuziu, poproszę Cię jeszcze przynieść ten różowy.
A jakie są te końcówki?
Jeszcze jednej końcówki nie przywiozłam. Nie, to jest chyba do przywieszenia. Końcówkę taką mamy tutaj jedną i tu się ustawia właśnie ciśnienie i szerokość przepływu. Mamy jeszcze drugą końcówkę taką typowo do spieniania, której jeszcze nie używałam, ale tam się wlewa po prostu preparat i
No a myłaś auto? Jak się działa nam do mycia auta?
spoko. Spoko. Dosyć dużo jeszcze nie mogę powiedzieć, bo tak naprawdę tylko chwilę testowałam, może około minuty, jeśli chodzi o mycie auta. No teraz testujemy na kostce, która naprawdę nie uważam, że no nie wiedziałam, że jest aż tak bardzo brudna, a
No i na kostce jest... Chociaż tutaj to gdzie jest ciemne, to jest mokre po prostu, tak? A tutaj trzeba patrzeć na to.
no tutaj mamy, tu.
Tak, także ta różnica aż, no jest różnica, będzie różnica. Nie będzie aż taka bardzo, bo jak jest mokre, to ta kostka tak wygląda.
Przynieś to różowe i ten blok.
I ślady jakby z ropy to też ciężko, żeby zeszły.
Ale trochę by zeszło.
Trochę zeszły. Możliwe, że trzeba by detergent dać i sprawdzić jeszcze detergentem.
Tam jest za.
Także możliwe, że jeszcze detergent dodamy i zobaczymy później z detergentem. Także na razie myjemy tym. Też jakiś tutaj, jak są na przykład jakaś ziemia, czy coś, to też fajnie to wszystko wyrówna.
Tutaj jeszcze trochę spróbowałam. Tu.
Też dobrze, no zobaczcie po nogach właśnie jak to działa.
No ciśnienie dosyć mocne jest.
Ciśnienie jest dość mocne. Też jak jest taki mech, to też on fajnie schodzi.
O, dziękuję bardzo. Jeszcze to będziemy próbować myć.
No jeszcze będziemy myć takie, na przykład dla dzieci.
Zaraz. Więc Zuzia, odkręć wodę. Idź odkręcić wodę.
Parę sekund.
I już. Parę sekund i już jest umyty.
Umyte. Bardzo proszę, Zuzia, do wyschnięcia i będziecie mogli się huśtać.
A my jedziemy dalej kostkę. No dawaj, Asia, kostkę tutaj.
O, schodzi, schodzi, schodzi. Trzeba uważać na twarz, bo leci. O.